Mam wibrację, mi mózg wypadnie. Ja mnie wyzywa. Się pierdol tak to, dziadu, kurwa. Z krzywą brodą. Idziesz do barbera, a on zamiast brody to ci podbród, kurwa, goli. W ligę? Kto gra, kurwa, w Lola w tych czasach? Ludzie bez rąk. Znaczy z, z rąk. Yy, ten, wypadali. Yy, z dłońmi.
Przesyła dziesięć złotych. Ty agent Masterchef, może najlepiej to na wodzie smaż tego łososia. Jak coś to masło samo w sobie ma wodę w około piętnastu procent, reszta to tłuszcz.
Ty kurwa, twój, twój kurwa <laughs> ciało to tłuszcz, kurwa, w dziewięćdziesięciu procentach zjebie, a dziesięć procent to woda, bo masz kurwa wodogłowie.
Uspokój się, nie bądź niemiły. Ktoś ci wysłał... O Jezus.
Ja pierdolę. Gościu.
Radę ci ktoś dał, no.
Chują mnie radę.
Oh yeah.
To nie to.
Zjebałam.
Co źle zrobiłeś?
Bo nie miałam tu dodać cukru, tylko cukier miałam dodać do masła, ubijać cukier z masłem.
Oh yeah.
A dałam tu cukier.
No mogę ci pogratulować. Mogę ci pogratulować. Miałeś pokaz... Ja, freestyle'owiec, Katarzyna z przepisem spierdoliła robotę.
Oh yeah.
<laughs> A najlepsze jest to, że przygotowanie ma tylko cztery kurwa warianty, przy, przy tym jeden to jest rozgrzanie piekarnika. <laughs> Ostatnie to jest jedzenie. <laughs> Dobra.
Już pośmiałeś się?
Mm. Hej, kończysz się? <laughs> Twojej starej się do pępka skończyłem. Była tak gruba, że kurwa jej pępek to od dzisiaj zatoka. Aż się oblałem.
A przesyła dziesięć złotych. Hej Remek, jesteś woj, bo szukam chłopaka i wpadłeś mi w oko. Interesuję się fotografią i mogę cię podszkolić, co ty na to trzy.
Yy, droga Weroniko, dziękuję za dychę, ale musisz się odpierdolić ode mnie, bo sam sobie dam radę, jestem self-made i poradzę sobie sam z tą, z tą, z tym aparatem. Śmieszne jak twoja wypłata. Jak masz wypłata, usuwasz płata, zostawiasz wy, dodajesz pierdalaj i masz wypierdalaj. Taki konsensus. Czemu wy jesteście tacy zepsuci ostatnimi czasy? Kurwa. Chuj ci z tych pozdrowień, wytłumacz mi. Co chwilę kurwa kogoś pozdrawiam. Na chuj ci to. Spójrz mi prosto w oczy. Wytłumacz, co, co jest nie tak z tobą. Kurwa, nie da się z wami. Bo z, dziś, dzisiaj tak nie napierdalaj tak w blat, bo słuchawki mam wibrację, mi mózg wypadnie.
Źle trafiłeś, jak myślisz, że tu nie będzie wibrować. Więc wyłącz kamerę, wyłączam to cię z czatu. Cieszę się, że nie trafiłem w timeouta, bo mi się wyłączyła tabelka. Tyle szczęścia chociaż. Elo kurwo, cześć krokodyl nilowy. Wydaje mi się, że jesteś tak ulany, że jak wchodzisz do tego kurwa Nilu, to rzekę wylewa. Więc spierdalaj.
Owca W K prawdziwy przesyła pięć złotych. Witamy. Ostatnio się nie udało, ale się nie poddamy, za każde podniesienie ręki wyślemy jeden złoty. Daj przykład dla aktywnego stylu życia. Niech żyje sportowa Polska. P S to prawdziwa ekipa W K.
To jak prawdziwa to podnoszę. Ale nie wiem, czy rękę, czy sam palec. Ja będę robić co mi się kurwa podoba, a nie że wy mnie do sportu zmuszacie. Kurczak teraz z ryżem wpierdalam, to mi wystarczy. Pozdrawiam. Bo się skończyłeś? O ty kurwa gnoju. To prawda, kończyłem dzisiaj. Twojej starej na oku, Jack Sparrow, teraz do niej możesz mówić, kurwa, pewnie w kuchni ci kanapki robi na jutro do roboty. Jeździsz na desce, że taka koszulka? Nie, ale twoją siostrę znam. No. Podgłoś to mikro.
O chuj ci chodzi kurwa z tym mikrofonem, cały czas jest kurwa coś źle, cały czas jest nie tak, ja cały czas kurwa próbuję, pytam się kurwa czy jest dobrze, czy źle, nie da się z wami kurwa rozmawiać, zamiast powiedzieć od razu, że coś jest kurwa nie tak, to będziecie pierdolić po kolei, o to jest źle, jednak jest dobrze, weź zrozum, weź zostaw.